Dziękuję, Pani Przewodnicząca, Panie Komisarzu, Szanowni Państwo. No, niestety z przykrością należy odnotować, że ta niezwykle ważna debata z punktu widzenia bezpieczeństwa obywateli całej Unii Europejskiej znowu przerodziła się, przynajmniej w wystąpieniach niektórych z Państwa, jako pretekst do ataku na rząd. Ja z olbrzymią przykrością odnotowuję, że szef największej frakcji w Parlamencie Europejskim, pan Manfred Weber, po raz kolejny atakuje polski rząd. No, dzisiaj nie odwołał się do Donalda Tuska, jak miało to miejsce podczas ostatniej debaty na temat Polski, a jedyne słowa, jakie dzisiaj powinny paść z tej mównicy pod adresem polskich funkcjonariuszy Straży Granicznej, polskiego wojska, polskiej policji, którzy dbają wspólnie ze swoimi odpowiednikami w Hiszpanii, w Grecji, we Włoszech o to, abyście państwo mogli wygadywać te niestworzone dyrdymały. Przegłosowaliście dzisiaj jako większość lewicowa, że będziemy dyskutować na temat sytuacji humanitarnej na granicy polsko-białoruskiej. No już kiedyś przegłosowaliście, że ślimak to ryba, że marchewka to owoc. Możecie przegłosować, że nie ma płci, że tata to mama, a mama to tata. Tylko co to ma wspólnego ze zdrowym rozsądkiem? Ja bardzo dziękuję za ten rozsądny głos, mówiący wyraźnie o tym, że ta sytuacja, która dzisiaj dotyka całą Unię Europejską, jest hybrydową wojną wymierzoną przez zbrodniczy reżim Łukaszenki i jego protektora z Moskwy w bezpieczeństwo całej Unii Europejskiej. I jeżeli my poprzez tego typu debaty będziemy dawali sygnał, tak jak mówił to bardzo celnie pan y, wysoki przedstawiciel do spraw, spraw zagranicznych, y, do tych nieszczęśników y, państw Sahelu, Bliskiego Wschodu, że mogą tutaj przyjechać, bo się nimi zajmiemy, bo otworzymy szeroko drzwi, to będziemy mieli powtórkę z dwa tysiące piętnastego roku. Ci wszyscy, którzy dzisiaj z tej mównicy mówią, że powinniśmy otworzyć granice, zaopiekować się tymi nieszczęśnikami, tak naprawdę napędzacie kasę tym, którzy organizują ten przemyt tych nieszczęśników. Niech ta refleksja do was w końcu dotrze. Dzisiaj wpływy z handlu ludźmi, z organizacji nielegalnego, nielegalnej migracji są większe niż z handlu bronią czy narkotykami. Tego typu debaty, jakie dzisiaj toczą się przy udziale przedstawicieli no, nieodpowiedzialnej lewicy, tak naprawdę zachęcają kolejne setki tysięcy mieszkańców Czadu, Mali, Senegalu, Somalii czy państw Bliskiego Wschodu, żeby tutaj do Europy dotarli. Dzisiaj murem za funkcjonariuszami Polskiej Straży Granicznej, murem za funkcjonariuszami polskiej policji, murem za polskim wojskiem. Dziękuję bardzo.